Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia przyjmijcie proszę nasze najserdeczniejsze życzenia. Niech atmosfera świąt umacnia wszystko, co dobre, szlachetne i piękne. Życzę ciepłej, rodzinnej wieczerzy wigilijnej w oczekiwaniu na nadejście radosnej nowiny, że w Betlejem narodziło się Dzieciątko Jezus.
Niech te wyjątkowe dla wszystkich chrześcijan dni będą dla Was czasem dzielenia się tym wszystkim, co najcenniejsze. Miłością, życzliwością i szczerością. Przełamujmy się opłatkiem, obdarowujmy się prezentami i razem śpiewajmy kolędy przypominające nam o naszych pięknych polskich tradycjach.
Boże Narodzenie to również czas refleksji i podsumowań upływającego roku, który przyniósł nam przecież wiele radości, ale też wyzwań i niepewności. Pamiętajmy o naszych sąsiadach z Ukrainy, wobec których cała załoga KGHM okazała wielką solidarność. Po raz kolejny udowodniliście, że miedziowa społeczność to ludzie o wielkich sercach.
Szanowni Państwo, wejdźmy w nowy 2023 rok z uśmiechem, pełni wiary i nadziei, że będzie to czas pomyślności i satysfakcji. Życzę Wam wielu sukcesów w życiu osobistym i zawodowym, a radosny nastrój niech towarzyszy Wam każdego dnia.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.